Detektyw Mądraliński. Znikająca biżuteria. Rozdział pierwszy. Tajemnicze ogłoszenie. Pewnego słonecznego poranka detektyw Mądraliński, siedząc wygodnie w swoim ulubionym fotelu, przeglądał poranną gazetę. Jego uwagę przykuło nietypowe ogłoszenie. Zaginęła biżuteria, głosił nagłówek. Cenna kolekcja rodzinna, skarb naszych przodków, niespodziewanie zniknęła z domu rodziny Perłów. Prosimy o pomoc. Czytając dalej, detektyw dowiedział się, że pani Perła była zrozpaczona i gotowa zaoferować nagrodę za pomoc w odzyskaniu zaginionych przedmiotów. Detektyw Mądraliński, zawsze gotowy do pomocy tym, którzy znaleźli się w potrzebie, poczuł, że to właśnie ten rodzaj zagadki, który lubi najbardziej. Chwycił swoją lupę i notatnik, ubrał swój charakterystyczny płaszcz i kapelusz i postanowił odwiedzić panią Perłową, aby dowiedzieć się więcej o sprawie. Gdy detektyw dotarł do domu pani Perły, zostaje ciepło przyjęty przez panią domu. Dom Perłów był pięknie urządzony, z widoczną dbałością o detale, które świadczyły o zamiłowaniu do sztuki i historii rodziny. Pani Perła, kobieta o eleganckiej posturze i smutnych oczach, z ulgą powitała detektywa. Detektywie Mądraliński, jestem tak wdzięczna, że zechciał pan przyjąć moją sprawę, zaczęła, wskazując mu miejsce przy stoliku w salonie. Biżuteria, która zniknęła, to nie tylko cenne kamienie i metale. To pamiątka po moich przodkach, historia naszej rodziny zamknięta w każdym z tych przedmiotów. Nie mogę znieść myśli, że mogłabym tego nie odzyskać. Detektyw, słuchając uważnie, zanotował kilka kluczowych informacji. Czy mogłaby pani opowiedzieć mi więcej o okolicznościach zniknięcia biżuterii? Gdzie była przechowywana? Kto miał do niej dostęp? Czy zauważyła pani coś niezwykłego w dniach poprzedzających jej zniknięcie? Pani Perła opowiedziała, że biżuteria była przechowywana w specjalnie zabezpieczonym sejfie, do którego dostęp miała tylko ona i jej najbliższa rodzina. Ostatni raz widziałam je 2 dni temu wieczorem, kiedy to pokazywałam je mojej siostrzenicy, która przyjechała z wizytą. Następnego dnia rano sejf był pusty, wyjaśniła zrozpaczona. Detektyw Mądraliński, kończąc swoje notatki, podziękował za udzielone informacje. Pani Perło, zrobię co w mojej mocy, aby odnaleźć zaginioną biżuterię. Teraz, jeśli pozwoli mi pani, chciałbym przyjrzeć się sejfowi i pokojom, przez które biżuteria mogła zostać przetransportowana. Z determinacją w oczach detektyw wstał, gotowy przystąpić do pracy. Wiedział, że rozwiązanie tej zagadki nie będzie łatwe, ale jego umiejętności i determinacja były silniejsze niż jakakolwiek przeszkoda. Czy uda mu się odnaleźć zaginioną biżuterię? Czas i śledztwo pokażą.
Dzieci, jak myślicie, na co szczególną uwagę powinien zwrócić detektyw Mądraliński w domu pani Perłowej? Rozdział drugi. Tajemnica sejfu i znalezionych dowodów. Detektyw Mądraliński po zakończeniu rozmowy z panią Perłą udał się prosto do pokoju, w którym znajdował się sejf. Jego detektywistyczne zmysły były już na pełnej gotowości. Sejf, solidny i wyglądający na niezawodny, stał w kącie pokoju, jakby czekał na rozwiązanie tajemnicy, która go otaczała. Dzieci, wyobraźcie sobie teraz, jak detektyw Mądraliński ostrożnie przygląda się sejfowi. Co myślicie, że może zauważyć? Detektyw wyjął lupę i dokładnie zbadał powierzchnię wokół zamka. Zauważył delikatne rysy, które nie pasowały do reszty idealnie gładkiej powierzchni. Wyglądało to tak, jakby ktoś próbował dostać się do środka, używając czegoś ostrego. Ciekawe, mruknął pod nosem Mądraliński. Te rysy mogą świadczyć o próbie włamania, ale jakim narzędziem? Czy wy, dzieci, macie jakieś pomysły? Czym mogły powstać te rysy? Następnie detektyw skierował swoją uwagę na podłogę obok sejfu. Używając małej szczoteczki i pincety, znalazł kilka ciemnych włosów. Ostrożnie je zabezpieczył, myśląc, że mogą należeć do sprawcy. Te włosy na pewno nie należą do pani Perły. Czyżby intruz zostawił za sobą część siebie? Zastanawiał się detektyw. Po dokładnym przeszukaniu reszty pokoju Mądraliński zdecydował, że czas porozmawiać z pozostałymi mieszkańcami domu i sąsiadami. Każdy detal mógł być kluczem do rozwiązania zagadki. Dzieci, jak myślicie, czy detektyw Mądraliński jest już blisko znalezienia sprawcy? Co jeszcze powinien sprawdzić, aby zbliżyć się do rozwiązania tej zagadki? Zapisując swoje spostrzeżenia, detektyw przygotowywał się do kolejnego etapu śledztwa – rozmów z osobami, które mogą wiedzieć więcej o zniknięciu biżuterii. Czuł, że jest na właściwej ścieżce, ale wiedział też, że przed nim jeszcze wiele pracy. Teraz, kiedy mamy trochę więcej wskazówek, jesteśmy gotowi, aby przejść do kolejnego rozdziału naszej historii i zobaczyć, co detektyw Mądraliński odkryje dalej. Czy jesteście gotowi, dzieci, aby dowiedzieć się więcej? Rozdział trzeci. Przesłuchania. Detektyw Mądraliński zaczął od pana Korala. Czy zauważył pan coś niezwykłego w noc, kiedy zniknęła biżuteria pani Perły? Zapytał. Pan Koral podrapał się po brodzie. Widziałem nieznajomy samochód. Nie przywiązałem do tego większej wagi. Czy może pan opisać ten samochód? Dopytywał detektyw. Stary model, ciemny. Nie zapamiętałem tablic, odpowiedział pan Koral.
Następnie detektyw odwiedził panią Bursztyn. Przeprowadzam dochodzenie w sprawie zaginionej biżuterii. Czy zauważyła pani ostatnio coś niecodziennego? Och, tylko srokę z czymś błyszczącym w dziobie. Latała koło starego dębu, odpowiedziała pani Bursztyn. To ciekawe, kiedy zauważyła pani to po raz pierwszy? Dzień przed zgłoszeniem zaginięcia biżuterii przez panią Perłę, potwierdziła pani Bursztyn. Te rozmowy dały detektywowi Mądralińskiemu nowe ścieżki do zbadania. Ślady mogły nie prowadzić do typowego złodzieja, ale być może do czegoś zupełnie nieoczekiwanego. Rozdział 4. Tajemniczy znalezisko. Detektyw Mądraliński, zaintrygowany opowieścią o sroce, postanowił nieco zmienić kierunek swojego śledztwa. Zdecydował się na spacer wokół ogrodzenia domu pani Perły w nadziei, że może odkryć jakieś nowe wskazówki. Spacer ten miał być chwilą refleksji i poszukiwania śladów, które mogłyby wyjaśnić tajemnicze zniknięcie biżuterii. Podczas gdy kroki detektywa mierzyły równy rytm na miękkiej ziemi, jego oko dostrzegło coś błyszczącego u stóp starego dębu. Był to mały, srebrny element biżuterii, którego połysk nawet w słabym świetle księżyca przyciągnął jego uwagę. Czy to możliwe, aby zbiegł tu, gubiąc po drodze część łupu? Zastanawiał się detektyw, podnosząc znalezisko. Zachęcony tym odkryciem, postanowił poszerzyć zakres swoich poszukiwań i udać się na spacer po okolicznych uliczkach. Chociaż te części miasteczka były mu dobrze znane, teraz patrzył na nie innymi oczami, szukając czegoś, co mogłoby mu umknąć. Uliczki były wąskie i kręte, otoczone staroświeckimi latarniami, które rzucały tajemnicze cienie. Każda z nich miała swój własny, niepowtarzalny charakter. Jedna prowadziła do małego parku, gdzie ławki i stare drzewa tworzyły oazę spokoju. Inna prowadziła do rynku, gdzie nawet o tej porze można było poczuć resztki dnia pełnego życia i handlu. Podczas spaceru detektyw natknął się na przypadkowego przechodnia, który wybrał się na wieczorny spacer ze swoim psem. Dobry wieczór, przywitał się Mądraliński. Czy nie zauważył pan przypadkiem czegoś niezwykłego w tej okolicy ostatnio? Przechodzień zastanowił się na chwilę. Nic szczególnego. Chociaż teraz, gdy pan o tym wspomniał, mój pies wydawał się być bardzo zainteresowany jednym z krzaków przy rynku. Szczekał i nie chciał stamtąd odejść, ale nie przywiązałem do tego większej wagi. Dziękując za tę informację, detektyw zanotował ją w swoim zeszycie, zastanawiając się, czy może to być kolejny ślad. Gdy robiło się coraz ciemniej, postanowił wrócić do domu. Po wielu godzinach spacerowania detektyw był zmęczony, ale jego głowa była pełna pomysłów i notatek, które mógł przeanalizować następnego dnia. Kładąc się spać, Mądraliński wiedział, że każdy nowy dzień przynosi szansę na rozwiązanie zagadki. Jutro będzie kolejny dzień pełen detektywistycznych wyzwań. Rozdział 5. Śledztwo nabiera tempa.
Następnego ranka, po nocy pełnej marzeń o zaginionych skarbach i tajemniczych złodziejach, detektyw Mądraliński obudził się z nową energią. Zanim udał się do pani Perłowej, postanowił odwiedzić miejsce, o którym wspomniał przechodzień, krzaki przy rynku, które tak bardzo zainteresowały jego psa. Spacerując przez miasteczko, detektyw cieszył się porannym spokojem. Rynek, jeszcze przed nawałem codziennych obowiązków mieszkańców, wydawał się inny niż zwykle, tajemniczy i pełen niewyjaśnionych opowieści. Dotarłszy do wskazanego miejsca, Mądraliński zaczął dokładnie przeszukiwać krzaki. Po chwili znalazł kolejny drobny element biżuterii. Znów to samo, pomyślał. Czy to możliwe, że złodziej uciekał tędy i przypadkowo zgubił część łupu? Każdy nowy dowód dodawał kolejne puzzle do całości obrazu. Dzieci, co wy na to? Czy detektyw zbliża się do rozwiązania zagadki? Jak myślicie, co jeszcze powinien zrobić? Po zabezpieczeniu znaleziska Mądraliński postanowił kontynuować swoje śledztwo i odwiedzić panią Perłową. Jednak w drodze do niej jego uwagę przykuła sroka, którą obserwował dzień wcześniej. Ptak z błyszczącym przedmiotem w dziobie przysiadł na chwilę na pobliskim płocie, zanim wzbił się w powietrze, kierując się ku swojemu gniazdu. Detektyw, postanawiając zaufać swojej intuicji, postanowił śledzić srokę. Ptak prowadził go przez zaułki miasteczka aż do starego dębu, gdzie znajdowało się jego gniazdo. Mądraliński, obserwując z ukrycia, dostrzegł, jak sroka dodaje kolejne błyszczące przedmioty do swojej kolekcji. Dzieci, czy myślicie, że sroka mogła zabrać biżuterię pani Perłowej? A może to tylko zbieg okoliczności? Nie mogąc samodzielnie dotrzeć do gniazda, detektyw zdecydował, że potrzebna będzie pomoc, aby dokładnie zbadać zawartość gniazda sroki. Zadzwonił po straż pożarną z prośbą o asystę. Gdy strażacy przybyli i z pomocą drabiny dotarli do gniazda, znaleźli w nim nie tylko zaginione przedmioty z domu pani Perłowej, ale także inne błyszczące przedmioty, które sroka zebrała z okolicy. Czy to oznacza, że sroka była prawdziwym złodziejem biżuterii? Jak myślicie, dzieci, co detektyw powinien teraz zrobić z tą nową wiedzą? Wróciwszy do pani Perłowej z odzyskaną biżuterią i niesamowitą historią o sroce zbieraczce, detektyw był gotów podzielić się swoimi odkryciami. Ale czy to koniec tajemnicy, czy może początek czegoś jeszcze większego? Rozdział 6. Rozwiązanie tajemnicy. Po ekscytującym odkryciu, że to sroka była odpowiedzialna za zaginięcie biżuterii pani Perłowej, detektyw Mądraliński wrócił do domu swojej klientki, aby przekazać jej dobre wieści. Pani Perłowa, nie mogąc uwierzyć w to, co słyszy, była równocześnie zaskoczona i uradowana.
Nie mogłam sobie nawet wyobrazić, że za wszystkim stoi sroka. To musi być najbardziej elegancki złodziej w historii, śmiała się pani Perłowa, przyglądając się odzyskanej biżuterii. Detektyw Mądraliński, uśmiechając się, dodał: Natura ma swoje sposoby na zaskakiwanie nas, pani Perłowa. Jestem tylko wdzięczny, że udało nam się rozwiązać tę zagadkę. Dzieci, co wy na to? Czy spodziewaliście się takiego zakończenia naszej historii? Czy zgadzacie się, że natura potrafi zaskakiwać? Pani Perłowa, wdzięczna detektywowi za jego niezmordowane starania, postanowiła zorganizować małe przyjęcie w swoim ogrodzie, aby uczcić odzyskanie biżuterii i podziękować Mądralińskiemu za jego pomoc. Zaprosiła również sąsiadów, w tym pana Korala i panią Bursztyn, a nawet strażaków, którzy pomogli w dostępie do gniazda sroki. Wszyscy zebrali się w słoneczny dzień, siedząc wokół elegancko nakrytego stołu w ogrodzie pani Perłowej. Serwowano aromatyczną herbatę i domowe ciasteczka, a rozmowy krążyły wokół niesamowitej historii rozwiązania tajemnicy zaginionej biżuterii. To był dla mnie zaszczyt pomóc, mówił detektyw Mądraliński, podnosząc filiżankę herbaty. I jak widać, nawet najmniejsi mieszkańcy naszego miasteczka, tak jak nasza przyjaciółka Sroka, mogą mieć wielki wpływ na nasze życie. Wszyscy zgromadzeni toastowali za detektywa, za przyjaźń i za to, że nawet najbardziej zawiłe tajemnice można rozwiązać, gdy się nie poddaje. Tak oto kończy się nasza historia o tajemnicy zaginionej biżuterii. Dzięki sprytowi, cierpliwości i trochę niespodziewanej pomocy ze strony natury, kolejna zagadka została rozwiązana przez detektywa Mądralińskiego. A teraz czas na kolejne przygody.